Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
No i witajcie, kolejny odcinek. Także wybrałem się dzisiaj na wykopki, ale trochę też zobaczę za grzybami, bo dzisiaj jadę na ten niemiecki folwark. Tak więc tutaj też jest sporo ciekawych miejsc na grzyby, choć mi tutaj te lasy nie są aż tak za bardzo znane. Tak więc zachodzę tak w miejsce z przypadku. Ale dzisiaj, że jest sobota, to jest sporo ludzi już. Siedem samochód mijałem, także trójka chyba ludzi, czy czwórka może nawet była, tak więc no nie spodziewam się jakichś specjalnych grzybobrania, no jakichś specjalnych tam grzybków, ale, ale, ale widzę tu prawdziweczkę, także dosyć ciekawie. Ale dzisiaj nie wiem, nie mam za bardzo czasu tutaj, jeśli chodzi o, o zbieranie grzybów. Ale może trochę poświęcę czasu, zobaczymy, czy coś będzie. Tak więc można powiedzieć, że się wysyp pokazał, ale jak długo będzie, nie wiem. No zobaczymy, także tutaj ładny prawdziweczek jest. O, ładna sztuka. Dobra, biorę i lecę dalej, bo później będzie coraz więcej ludzi, tak więc nie ma co tutaj się za bardzo kręcić. Dobra, jak coś znowu będzie jakiś grzybek fajny, no to się odezwę. No i kolejna sztuka, dosłownie parę kroków. Tak więc szłem tam z drugą, drugą stroną, ale to tylko tak przeszłem. Tak sporadycznie. No zobaczę, pokręcę się tutaj chwilę. Może gdzieś coś jeszcze się ukrywa. No dobra, także tutaj jest prawdziweczek drugi i lecimy dalej. Kolejna sztuka. Tak więc, no u mnie przynajmniej w rejonie, nie wiem czemu tak jest, ale jak widzicie, las brzozowy. Tak więc trochę taki dziwny przypadek w tym roku, ale dużo prawdziwków pokazuje się, się właśnie w takich lasach mieszanych. I no mieszane takie pasy jak są, jak widzicie. Tak więc Dosyć ciekawie. No to kolejny duży prawdziwek, co wskazuje, że tutaj nikt nie chodził. Tak więc, yy, tak więc fajnie. Prawdziwek jest taki przynajmniej, przynajmniej który ma około tygodnia czasu, można powiedzieć, bo jest dosyć duży. No dobra, gonię dalej, zobaczymy, co jeszcze będzie. Nawet postawiłem torbę znowu. Dojrzałem tym razem dwa prawdziwki. Zaraz wam pokażę. Tak więc też są takie duże. Poprzerastane. Tu jest jeden. Ładna, ładna szynka. I tam gdzieś jeszcze jednego widziałem. Też dosyć dużego. Także jak widzicie, tak jak wam wspominałem, to jest kilkudniowy prawdziwek, bo jest pod spodem żółty. Tak więc tam gdzieś jeszcze jednego widziałem. No mówię tak, zawsze to jest sporadyczne miejsca tutaj. Można powiedzieć, pierwszy raz jestem, nigdy tutaj nie zachodziłem na grzyby, nie zbierałem. Tak więc takie wejście na spontanie. No dobrze, dziś jeszcze jeden był. Tak więc zaraz go wypatrzymy. A tutaj jest. Tam, a no to nawet są dwa. Też nie widziałem, także. No tam jest jeden, a tutaj jest też duży. Duży już przerośnięty prawdziwek. <laughs> Także już na obiad grzybków starczy. No też wielki, wielki, wielki prawdziw. No tam jeszcze mamy jednego. Ale z drugiej strony, jak wam mówiłem, szłem, nie było nic widać. Tak więc może z tej strony więcej słońca. Tak więc dwa takie prawdziweczki. No dobra, lecę dalej. Jak znowu coś wypatrzę, no to dam znać. Oj, tam dalej jest krzyżówka. A tutaj jest taka aleja. No po lewej stronie są świerki, także się tu przeszłem. Ale widać, że już tutaj krojona, tak więc albo dzisiaj, albo wczoraj ktoś był. Tam w jednym miejscu to taką kupę widziałem, żebym wiaderko samych odpadów od grzybów, od prawdziwków nazbierał. No pójdę tutaj jeszcze do krzyżówki. No i się później przejdę po drugiej stronie. A jak nie ma, no to już jadę na folwark. Tu jeszcze ktoś chyba ominął prawdziwka. Albo to było zbierane na przykład wczoraj. Bo wątpię, żeby ktoś takiego prawdziwka ominął. On pewnie siedział pod ziemią. Całkiem możliwe, że było wczoraj zbierane. Tak więc, ale też ludzie źle robią. I No bo jak słyszę, że gdzieś coś jedzie, tak więc zaraz zmykam. Mówię, że źle ludzie robią, bo zostawiają korzenie. Korzeni się nie powinno zostawiać gdzieś. Utylizować i tak dalej. No dobra, lecę, bo zaraz. Także już na miejscu. Znalazłem jeszcze tam parę, parę grzybków i no tutaj też widzę, gadałem z takim gościem, mówię, że tutaj też na grzyby przyjechał. No miałem tam wiaderko. Chwilę żeśmy pogadali. No i tam szedłem w tamtym kierunku. No i mówię, kupka jakaś złomu. Mówię, że ja takiego złomu nie ten, nie zostawię. Tak więc ktoś był, no i się to potwierdza. Dziura wyrąbana. Mówię, zajrzę, bo widzę, że się jakieś szkło świeci. Także ktoś był. No to już jesień się zaczyna, tak więc poszukiwacze zaczynają chodzić na ruinki. Tak więc tak to wygląda. No nie wiem, jakiś mam coś, jakiś problem z wykrywaczem, bo nie chcę coś załapać. Tak więc nie wiem, ostatnio tam jeszcze kable poprawiałem, niby wszystko było ok. Ale coś, nie wiem, czy, czy to wina wtyczki. Będzie trzeba obadać, no ale powinny się uruchomić. Tak więc powinna działać. No dobra, ruszam, bo trochę zimno tam, że góra dwanaście stopni, tak więc nie jest to już super pora, że można chodzić w koszulce. No dobra, pochodzę może najpierw trochę, już teraz nie ma takiej trawy. Może coś znajdę, zobaczymy. Że dzisiaj wypad z, wy z wykopek raczej nieudany, bo coś, coś mi to wykrywaczowi się zaczęło dziać. Tak więc postanowiłem jeszcze trochę po grzybach pochodzić. No, tu mam krawczyka, kozaczka. Sporo tutaj prawdziwków widziałem, także już trochę wyzbierałem. Trochę wyzbierałem, tam gdzieś sobie nożyk wbiłem, żeby wam pokazać. Ale też tutaj jest skrojone. Podeptane chwilę jest, to też ktoś tutaj musiał chodzić. Tak więc, może nie będzie widać. Tak więc tutaj mamy zajączka. Tu jest prawdziweczek, tam jest kozaczek. Jeszcze gdzieś widziałem, o tam stoją dwa prawdziweczki. Tak więc wyzbieram, przejdę się tu jeszcze kawałek. Później pójdę tam dalej zobaczyć. No tak też sporadycznie tu weszłem. No, raczej się nie spodziewałem, że coś tutaj będzie. Ale jednak okazało się, że jest, tak więc wyzbieram i ruszam dalej.
Także taka mała przerwa. Tyle prawdziwków, że masakra normalnie. Nie wiem ile, ale już na pewno z ponad pięćdziesiąt takich malutkich nazbierałem. Tu już stoi dwa, cztery, sześć. Za mną tam chyba widziałem trzy. Być może jeszcze gdzieś coś tutaj się skrywa. No także niezły fart, <laughs> jeśli chodzi o te grzyby dzisiaj. No dobra, tam za mną niby już tak tam nie widać, tutaj strasznie dużo trawy. Nie wiem, czy tam z tyłu będą, ale zobaczymy. No dobra, zbieram, bo ja się powoli szykuję w stronę już domu iść, tak więc, ale cały czas mnie wstrzymują grzyby. No dobra, idę dalej.
In the time of global crisis, when the robots threaten the world, and of heroes they decided for the end of the bloody war, they succeeded with.